Zgorzelski czuje się wicemarszałkiem Sejmu w reżimie autorytarnym?
Następna stacja.
Jeżeli, tak jak pan minister mówi, by było, że postawienie zarzutów osobom podejrzanym świadczy o tym, że żyjemy w ustroju autorytarnym, to oczywiście bym się tylko i wyłącznie na to mógł do pana ministra uśmiechnąć, bo cóż złego jest w tym, że Sejm uchyla immunitet posłowi. Przecież to jest tylko początek czegoś, a nie koniec, bowiem poseł będzie miał możliwość udowodnić swoją niewinność zarówno przed sądem pierwszej instancji, ewentualnie drugiej. Nie widzę w tym żadnego działania autorytarnego, bo tak było, jest i pewnie będzie w parlamencie polskim, że posłowie mają uchylane immunitety z różnych powodów. I to jest...
A few moments later.
Krótko, panie marszałku, pan mówi, że nie widzi nic złego w tym, że Sejm odbiera posłowi immunitet, że to o niczym nie przesądza. A ja patrzę. 18 października 2024. Głosowanie w sprawie wniosku o uchylenie immunitetu pani poseł Joanny Muchy. Jak pan marszałek głosuje? Przeciw. A dlaczego głosował pan przeciw, skoro pan twierdzi, że nie ma nic złego w odebraniu posłowi immunitetu? Wykazałem właśnie pańską hipokryzję.
Głosuję tak, jak sobie to wszystko w głowie ułożę.
Druga sprawa. Sekundkę. Poprosił